Szanowni Państwo, Panie Ministrze, Panie Prezesie, jest mi niezmiernie miło Panów gościć przy, myślę, dość doniosłym wydarzeniu dla polskiej kolei. Tu w tej chwili za nami mamy dwie lokomotywy, które jutro wyjeżdżają jedna do Czech, druga do Żmigrodu. Obie są dla PKP Cargo. Pewnie by w tym nie było nic nadzwyczajnego, ale są to lokomotywy, które będą jeździć już pod napięciem i 3 kV, i 25 kV, czyli są to dwunapięciowe lokomotywy. Niezmiernie ważna rzecz dla PKP Cargo, ponieważ nie trzeba będzie już w najbliższym czasie na granicy zmieniać lokomotywy, podpinając do składu, który z Polski, czy odwrotnie, czy z Czech do Polski będzie mógł jeździć. Kolejna to jest lokomotywa, jedna z ostatnich, przedostatnia, ostatnia już pojechała, ta pojedzie dzisiaj dla PKP Intercity, też kończymy kontrakt 30 lokomotyw. I ta środkowa to jest lokomotywa, którą wyprodukowaliśmy w Newagu, o ile dobrze pamiętam, w 2010 roku. Jest to lokomotywa, która ma trzy systemy. Ma 25 kV, 15 kV i 16 2/3 Hz, czyli system, który jest w Austrii i w Niemczech, i 3 kV, system, który jest w Polsce. Panie ministrze, jest mi niezmiernie miło, że odwiedził pan dzisiaj Newag, że odwiedził pan dzisiaj ziemię sądecką przy ważnej okazji dla nas, ponieważ oprócz tych lokomotyw możemy powiedzieć, że mamy jako pierwsi w Polsce tor doświadczalno-testowy, gdzie wszystkie te trzy lokomotywy możemy uruchomić i mogą na odcinku 400 metrów przejechać. To jest bardzo ważne, ponieważ za każdym razem, gdzie lokomotywa później wyjeżdża na kompleksowe badania homologacyjne, wszystkie ewentualne błędy możemy poprawić tutaj.
Panowie prezesi, szanowni państwo, dzisiaj wiele wydarzeń bardzo ważnych dla polskiej kolei tutaj w tym miejscu, w Nowym Sączu, w zakładach Newagu. Ważnych dla polskich kolei, które wyzwolone zostały Tą inicjatywą inwestycyjną z jednej strony przewoźnika towarowego, jakim jest PKP Cargo, jednego z liderów na rynku europejskim. Jest z nami pan prezes Warsewicz, będzie na pewno o tym mówił. Ulokowane zamówienia tutaj w Newagu to nie tylko dzisiaj zamówienia dla PESY, nie tylko zamówienia, przepraszam, nie tylko zamówienia dla PKP Cargo, nie tylko zamówienia dla PKP Intercity, ale to, o czym mówi pan prezes. Jeden z niewielu w Europie, jeden w Polsce, tor doświadczalny o takiej różnicy napięć dla lokomotyw wielosystemowych. Ja chciałem pogratulować panu prezesowi. Chciałem podziękować tutaj obecnemu panu prezesowi Warsewiczowi. Chciałem podziękować PKP Cargo, PKP Intercity za te właśnie inicjatywy inwestycyjne. Bo zamówienia, które lokuje rząd polski, pozwalają właśnie na takie śmiałe inwestycje, jak chociażby ten tor doświadczalny. Mam nadzieję, że kolejne przedsięwzięcia będą efektem tychże zainicjowanych przez kilka lat temu nasz rząd inwestycji w tabor kolejowy.
Chcąc się rozwijać, trzeba inwestować, bo bez inwestycji tego rozwoju nie będzie. W związku z tym, no tu to jest jedna z inwestycji, tych inwestycji jest znacznie więcej. Natomiast to jest nieodzowne ku temu, aby można było wyjść również za granicę, bo napięcie sieci trakcyjnej, co jest rzeczą bardzo ważną, to tylko w Polsce i kawałek we Włoszech jest 3000 V. W innych krajach te napięcia są inne. W związku z tym ta inwestycja, a Cargo chcąc <clears throat> też rozwijać swoje rynki, musi mieć dostępne lokomotywy wielosystemowe. W związku z tym no, kiedyś podjęta decyzja dzisiaj procentuje tym, że możemy powiedzieć, że ruszamy na podbój innych rynków.